Jesienne granie orkiestry dętej z Opalenicy. Proszę Państwa, czas przystąpić do uroczystego otwarcia. Ja chciałbym w imieniu tych, którzy zaaranżowali ten jarmark, czyli tych najważniejszych współorganizatorów, powitać na dzisiejszym jarmarku posłów Krzysztofa Paszyka, Marcina Porzucka i Jakuba Rutnickiego. Witamy serdecznie. Witamy senatora Filipa Libickiego, a jakżeby inaczej, zawsze jest z nami. Witamy wiceprzewodniczącą Sejmiku Wielkopolskiego, panią dr Zofię Szalczyk. Brawa dla pani. Witamy Andrzeja Wilkońskiego, starostę nowotomyskiego. Niski pokłon dla burmistrzów i wójtów powiatu nowotomyskiego. Piotr Długosz, burmistrz miasta i gminy Lwówek. Tomasz Szulc, burmistrz Opalenicy. Jarosław Kaczmarek, burmistrz Trzciela. Były burmistrz Nowego Tomyśla Henryk Helwing. Ireneusz Kozecki, były starosta, radny powiatu nowotomyskiego.
Ryszard Napierała, radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Adam Cukier, radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. I Stanisław Witkowski, radny Rady Miasta w Dębnie, ojca współpracy między Nowym Tomyślem a Dębnem. Witamy bardzo serdecznie. Proszę Państwa, to nasi goście honorowi. Nie wszystkich mogłem wymienić, ale ci najważniejsi, najistotniejsi, ci, dzięki którym mamy taki uroczysty charakter tego otwarcia, są dzisiaj z nami. Wszystkich pozostałych Państwa, mieszkańców Nowego Tomyśla i wsi i gmin wokół Nowego Tomyśla bardzo, bardzo serdecznie, szeroko, po sarmacku, po staropolsku witam! Drodzy Państwo, a oto moment szczególny, jak co roku czekamy z niecierpliwością na ten moment. Na scenę zapraszam burmistrza Nowego Tomyśla, Włodzimierza Hibnera, który dokona uroczystego otwarcia Jarmarku Chmielo-Wikliniarskiego Anno Domini 2023 roku w Nowym Tomyślu. Witajmy go brawami.
Dzień dobry, szanowni Państwo, mieszkańcy miasta i gminy, przyjaciele Nowego Tomyśla, turyści, którzy zawitali w naszym mieście. Chciałbym serdecznie Was powitać na dzisiejszej uroczystości. Jest wiele imprez, wiele festynów, ale Jarmark Chmielo-Wikliniarski jest tylko jeden, jedyny w całym świecie. Jesteście dumni ze swojego miasta i miłość i dumę pokazaliście dzisiaj w korowodzie. Mogliśmy zobaczyć przekrój całej społeczności lokalnej, To jest wyraz tego, jak bardzo jesteśmy związani z tym miastem, naszej tożsamości. To jest też czas zabawy, dlatego też z prawdziwą przyjemnością Jarmark Chmielo-Wikliniarski Anno Domini 2023 uważamy za otwarty.
Brawa! Proszę się nie bać. No, w tym roku nie latały gołębie ani baloniki, ale była piękna smuga dymu. Drodzy Państwo, piękny, uroczysty moment. Ja w tym uroczystym momencie chciałbym powitać gościa specjalnego, uwaga, który dzisiaj kończy 50 lat. To jest dyrektor Urzędu Miasta Partnerskiego Wiesenthal, André Nedlin wraz z delegacją. Witamy Was! Witamy Was gorąco, serdecznie.